I wkrótce mamy u nas takie jeziorko. Widoki pyszne, piękne. O, Państwo widzicie. Jeziorka staje, mamy stanowisko takie wędkarskie. No a teraz dzisiaj nie o rybkach. Dzisiaj nie o rybkach, a dzisiaj o tym namiociku, który ja Państwu nagrywał przed chwilą. O. Był tu 3 dni. Pierwszy dzień przyjechał, wiejało strasznie, strasznie wiejało. 2 dni lało i po tych 3 dniach pokażę, jakie wyniki z tego przedsionka. Idziemy, ja Państwu pokażę. Mamy tu takie warunki. Jeszcze oprócz tego namiocika, przedsionka, ja kupił taki śpiworek. Chiński śpiworek, niedrogi, nie za bardzo, ale w środku przyjemny do ciała, ciepły i mi wydaje oddychający. Jeszcze mamy taki matarasik samopompowany, też pan bardzo zadowolony, miękki, mięciutki, kręgosłup mi nie boli, kości nie boli, kolana żyją normalnie. Oprócz tego mam kuchenku. Kuchenka bardzo ładna, na karturze takim. Za 3 dni wykorzystał ja tylko 2. Obiad, kolacja, kawa, herbata, wszystko mamy. Wszystko gra. Patelni mamy mocny, ciężki, grzeje w chwilę. Parę minut i już wszystko gotowe. Polecam. Polecam, bardzo polecam. No i o tym przedsionkiem. Na pierwszy wzgląd materiał mi taki jakby wodoodporny, ale tam gdzie jest nitka, to cieknie, cieknie strasznie. A gdzie on jest? Gdzie on jest ten? Zameczki. Zameczki tanie. Przez nich widzicie, przez nich też cieknie. O, musicie zakładać na to, co będę cieknąć. Te paluszeczki takie, no, nie jest sztywny. Nie wiem, polecam, nie polecam. Każdy, no a każdy uważa na swoje pieniądze. Miałem taką plandeku, ona jest wodoodporna. Założył przed deszczem. O, jakby nie ona, uratowała nami bardzo porządnie. Widzicie? Tak sam wymyślił, bo tu pętelki mamy. Mam tu taki linek, o, cieniutki. O, uratowała ona. Faktycznie uratowała mi. No i podłoga taka Taka cienka. Jak w poniedziałek taki rosół, widzicie, taki cienki, cienki. O, no i każdy musi decydować. Gra czy nie gra, da czy nie da. O, tak jest. Tak, te stawki, które ja nagrywał Państwu, trzymają bardzo ładnie. Trzymają, wszystko, był wiatr, wijało strasznie. Oni wytrzymali. O. Tym ja zadowolony. Tym sprzętem, tym ja zadowolony. Mi wydaje się przyda kiedyś o nim. O. Ale ja myślę, że na wiosnę będę szukać coś sztywnego, coś mocnego, troszkę drożej, o, żeby wyczucia byli na spokojnie. O. Bardzo dziękuję Państwu. Łapka do góry. Polecam sąsiedzom, pokrewnym, kumplam, o, żeby ludzie oglądali i wiedzieli, co ja mam z tego sprzętu i żeby nie robili błędów, naprawdę. Żeby nie robili błędów. Dziękuję bardzo. Do widzenia, pa.